Kurde, próbowałem zniszczyć całą Ukrainę, ale się nie udaje.
Ale fajnie jest się w Polsce, Niemcy nie atakują, jest inflacja, czego chcieć więcej.
Polsko, nie przeszkadzam?
Czego?
Dowiedziałam się od Białorusi, że Rosja chce odrodzić Związek Radziecki.
Mam dosyć, nie będę się słuchał cały czas Rosji, jak ja mu to powiem. Ano tak powiem mu przez mój najbiedniejszy telefon Nokia 1 z lat 80. No co widzowie, muszę jakiś telefon mieć, nie będę kupował jakiś telefon za 700 zł. Dobra, to dzwonię do niego.
Poczekajcie chłopaki, bo jakiś pijak do mnie dzwoni. Co chcesz, Białoruś?
Słuchaj Rosjo, mam dość być twoją marionetką, odchodzę.
Nie re. Nie tak cię wychowałem, dobra, przegiąłeś, idę tam po ciebie.
Cześć widzowie, ja to jestem ja Polską, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej serii, zostawcie chociaż jednego lajka, okej, będzie więcej takich odcinków i tak no to papa.